Proszę Państwa, tutaj zeszłam, tam jeszcze widać e, jeziorko. I tą polną dróżką idziemy na skróty. Wyjdziemy tam, gdzie zaparkowałam. Dużo krótsza dróżka. Proszę zobaczyć, jak ludzie sobie tutaj mają swoje domki. Jak sobie pięknie odpoczywają wycieczkami. Tutaj proszę. Tu jest taka alejka chyba prywatnych domków. Nie wiem, czy to jest do wynajęcia, czy to są prywatne domki. To jest ulica Grzybowa. Tam równolegle dalej jest ta główna droga. Ja sobie skróciłam. Skróciłam sobie bardzo dużo. Prawie taką podkowę ominęłam. Idę po prostej. Wprost do mojego samochodu. Mm. No jak pięknie tu ludzie mają, proszę zobaczyć. Przepraszam bardzo, to są domki prywatne czy pod wynajem?
Prywatnie pod wynajem.
Prywatne i pod wynajem. Tak. Aha, dziękuję uprzejmie. Proszę zobaczyć. Grill. Ładnie można sobie tu grillować też, jak nie ma pogody plażowej. Jakie świetne. Tu już teren pod budowę. Ktoś sobie też będzie budował i zarabiał. O, tutaj następny domek. Taki, jak w naszych skansenach. Okiennice zamykane. Świetnie. Widzicie Państwo? Musiałam zrobić taką wielką podkowę, żeby znaleźć się w tym miejscu, gdzie byłam. A tutaj sobie tylko przeszłam pięćdziesiąt metrów prostą drogą. I już wychodzimy koło tego ogromnego placu zabaw dla dzieci. Bardzo piękny ośrodek. Naprawdę bardzo mi się podoba. To standard taki w wysokim standardzie, ja twierdzę.
I owocami. Bez owoców.
Mhm. Słoneczko jeszcze piecze, ale uznałam, że wystarczy. No i proszę bardzo. No, proszę zobaczyć, jakie piękne samochody, jakie piękne przyczepy.
Tam dalej jest kamperowisko, Państwu nie pokazałam. No bo cóż tu pokazywać. No Polski, Opola. Opole. A tutaj się szykuje jakaś dyskoteka. Zobaczymy, o co tu chodzi. Parking. Czy jakieś wesołe miasteczko się rozbija? Czeskie, tak. Czeskie wesołe miasteczko się tutaj będzie rozbijać. Mhm. Nie wiem, to stała. Ławka piętnaście złotych. No już jeden napis po polsku. Ławka piętnaście złotych. Także tu będzie, pan już idzie do mnie. Chyba po czesku mówi, więc wiele się nie dowiem. Ale to chyba będzie rozbijane. Będzie jeszcze coś rozbijane. Dzień dobry. Tak. Co jeszcze będzie? Kolejka? Czy tu będą autka?
Ławka jeszcze nie, a ławka dmuchaniec jo.
Nie? Aha. I kiedy to będzie otwarte? Ale już, to już jest czynne.
Jo?
Już jest czynne.
Jo.
A kiedy będzie czynne tutaj?
E,
Nie wiadomo jeszcze.
пятницу.
O, w piątek.
Piątek.
To dziękuję bardzo. piętnaście złotych ławka, już przeczytałam.
Mhm.
No, dobrze przekażę znajomym, bo pytali. Dziękuję uprzejmie, miłego dnia. Także można z dziećmi się już wybierać. Już jest czynne. Luna Park. Luna Park. Ławka dmuchaniec. Ławka piętnaście, dmuchaniec dziesięć. No nie ma czasu chyba. Jak długo na tym dmuchawcu można skakać za dziesięć złotych? Turawe Jezioro Duże. Zabawa dla dzieci i dorosłych. O, no, szczerze mówiąc, to można byłoby zjechać z takiego dmuchawca. <laughs> No, już autko swoje widzę. Także, proszę Państwa, są różne atrakcje. Naprawdę, ja tu tak szybciutko pobieżnie przeszłam. Nie popatrzyłam dokładnie, ale twierdzę, że są różne wspaniałe atrakcje i warto tutaj przyjechać. Tam troszeczkę dalej, jakieś pięćdziesiąt metrów, jest bardzo ładny, duży, duże kamperowisko. To już każdy sobie wyobraża, jak wygląda kamperowisko, więc nie będziemy tam celowo szli, żeby to pokazać Państwu, bo generalnie wiadomo, o co chodzi. No. Piękne miejsce, piękne miejsce.
Tutaj też mamy. Zaraz zobaczymy, co tu jest napisane. Ośrodek wczasowy. A tu już się właściwie zaczęło. Bo tam dalej jest brama, ale tutaj już się, już jak zobaczymy zresztą, ile tych kamperów się zjechało. Proszę bardzo. Ośrodek wczasowy. Wczasy, wesela, noclegi, imprezy okolicznościowe. Tak jest. Ktoś tutaj miał, a chyba moja nawet synowa gdzieś większym, ładniejszym miała. No a tutaj, proszę Państwa, jest kamperowisko. Duże, przestrzenne, z wygodami. Ładna łazienka, tam dalej jest dla dzieciaczków. E, troszeczkę atrakcji z basenikiem. No, więc to jest dosyć duże, bo tam trzeba troszeczkę podejść koło samochodu i tam jest dopiero wejście, wjazd. Więc już tutaj widać, że, że ludzie się rozbijają. Zobaczymy zresztą, jak już tu jesteśmy, to zobaczymy, jak to, kochani, wygląda. No tutaj widzicie, tutaj jest łazienka. Też coś jest, to i to je postawione. No. I tam, gdzie te auta, ten budynek, to tam już jest brama. Więc jak widzicie Państwo, tam się jeszcze ciągnie, ciągnie do <clears throat> tego lasku. Yy, bardzo duże jest to kamperowisko, że może być jakaś intymność. Yy, bardzo duże i bardzo wygodne. Mhm. No i tam jest brama. I tam troszeczkę też jeszcze w lewo jest troszkę kamperów. No to jest dobre. No, coraz lepsze rozwiązania. Na osobówce można, proszę bardzo. O, rowerki do spanka. Małe autko. Wygodne w podróży. Spać dwie osoby mogą. No ale poza spaniem już nie ma gotowania, prawda? Tak jak to bywa w przyczepach lub kamperach.
O, udaję się do swojego auta. To był piękny dzień. Więc tak mówię. <laughs> Swego nie znacie, cudze chwalicie. No to jest pięknie, że to, ten całe, te całe jeziora turawskie są generalnie w lesie. To jest w lesie. To jest piękne. Nie jest jakaś plaża pusta, pełna tu jakichś tam pa, pa, parasoli. Tutaj mamy drzewa. Tutaj możemy sobie pochodzić, wyjść z jeziorka i pójść na jagody. O. Tak, patrzymy na rejestrację O P, Opole. No, tutaj to chyba Warszawka. Warszawka, tu okolice Opola. A tu co to? Gdańsk? G D to chyba Gdańsk, Gdynia. No to jakieś województwo opolskie.
Ale w domku, ale w drzwiach.
No dużo, dużo. Na razie tutaj jest Opola. To Śląsk się cały zjechał. Na razie. Tam jakiś szok, nie wiem, co to jest. Pozdrawiam serdecznie, dobrego dnia, dziękuję za uwagę.